Hello Vlogmas! Jezu, nie wierzę, że minął rok, odkąd trwały Vlogmasy, że w ogóle mamy grudzień. Dzisiaj jest dokładnie 30 listopada, ale żebyście wy mogli idealnie 1 grudnia obejrzeć pierwszy Vlogmas, to ja zaczęłam nagrywanie właśnie dzisiaj. Co prawda dzisiaj, szczerze, od razu z góry wam mówię, uważam, że będzie mało świątecznie, dlatego że teraz w ogóle jestem w samochodzie mojego brata, pozdrawiam go bardzo mocno i dziękuję, że za każdym razem jak przyjeżdżam do rodziców, to pożycza mi swój samochód. A to dlatego, że wczoraj byłam u lekarza, dzisiaj załatwiam tutaj sprawy związane z rodzinką, w ogóle tak wiecie, jak już przyjechałam, to właśnie teraz jadę odwiedzić babcię, później jadę się spotkać z moją przyjaciółką, która jakby w tym samym czasie będzie mi robiła też pedi. No i jadę na pociąg z powrotem do Warszawy, bo już od jutra zaczynamy mega świąteczne rzeczy. W ogóle wczoraj byłam na zakupach, mam nową kurtkę, ale to wszystko wam pokażę, jak wrócę albo tutaj do mieszkania moich rodziców, albo jak już będę w Warszawie, ale podejrzewam, że jeszcze tutaj dzisiaj, bo szykuje się wyjazd za 2 dni. Mogę wam w sumie zdradzać, że wylatuję, że to już nawet nie jest podróż samochodem, tylko po prostu wylatuję gdzieś za granicę, wydaje mi się, że w dosyć świąteczne miejsce, także mega się ekscytuję. No ale teraz co, jedziemy do babci. W ogóle wzięłam iPada, dlatego że, słuchajcie, moja babcia jeszcze... <gasps> Jezu! Zapomniałam, że wy jeszcze nie wiecie! W sensie, dowiecie się i właśnie teraz jak to oglądacie, no to już jakby wiecie, ale że wydaję świąteczną piosenkę! Jezu, zapomniałam o tym! Wydaję świąteczną piosenkę i właśnie jutro rusza oficjalne info o tym, że będę miała tą świąteczną piosenkę, wlatuje zapowiedź, wlatuje fragment refrenu. Mam nadzieję, że już jak teraz to oglądacie, to słyszeliście fragment właśnie mojej piosenki świątecznej, której premiera będzie już 6 grudnia. Później sobie trochę więcej na ten temat pogadamy, bo ja czuję tak wielkie emocje z tym związane. Słuchajcie, spełniłam swoje dziecięce marzenie. Chyba każda mała dziewczynka marzy o tym, żeby zostać piosenkarką. No, większość przynajmniej dziewczynek. Ja nie mówię, że jakby od razu zostałam piosenkarką, ale po prostu wydałam swoją piosenkę i dlatego teraz śmigam do babci, żeby pokazać jej teledysk, bo ja już mam teledysk, już wszystko jest gotowe. Wczoraj jeździłam po rodzince, po dziadku, wujkach, ciociach i też im pokazywałam teledysk, tak wiecie, przedpremierowo, żeby ocenili. No i została mi jeszcze babcia do pokazania, więc mam nadzieję, że uda mi się nagrać jej reakcję. No, więc lecimy do babci. Bo powiedziałam, że będzie mało świątecznych rzeczy, a będą świąteczne rzeczy, bo będziemy światełka wieszać.
No, tak, tak.
Ale to zanim pójdziemy wieszać światełka, babcia.
No,
Chcesz zobaczyć moją piosenkę?
no.
Już mam z teledyskiem, to ci puszczę wszystko. Let's go! Chcesz, to sobie możesz trzymać albo coś. Uwaga, właśnie babcia po raz pierwszy zobaczy mój teledysk. Jesteś gotowa? To puszczam. Co, ty już płaczesz?
Ale super.
Tak? Podoba ci się?
Ale jestem szczęśliwa.
Co uważasz?
Jestem bardzo szczęśliwa i bardzo mi się podoba. Nie wiedziałam, że doczekam tej chwili, że będę miała wnuczkę, która będzie śpiewać.
Babcia, nie mów! Babcia, muszę cię przytulić! O Boże, ty jesteś taką kochaną. Dzisiaj po tobie jestem taką beksą.
Ale jestem szczęśliwa, że mówię, jeszcze się powtórzę raz, że doczekałam tej chwili. Dziękuję ci, moja wnusiu.
Babciu, kocham cię mocno.
Ja ciebie też kocham.
Fajnie, co będziemy słuchać na święta świątecznej piosenki?
No.
Oh yeah!
No. Ładna tam jesteś.
A to na żywo nie jestem taka ładna.
Też, ale tam jeszcze ty, ja nie mówię, że ty jesteś, ale tam tak z gracją to śpiewasz, tak inaczej, wiesz? No.
Fajnie.
Masz to w sobie takie coś.
Tak.
Słuchaj, ty cały czas umiałaś tańczyć.
<laughs> Tutaj.
Lusterko to jest przy lusterku, tak? To chyba dzięki lusterku.
Napiszmy list. No co nie? Słuchajcie, moją ulubioną zupą u babci jest zupa pomidorowa.
No bo ja byłam nawet nie tego, no bo byłam w kuchni, a ta w pokoju leżała.
Ja właśnie weszłam do kuchni, widzę ugotowany makaron. Cała miska. Mój ulubiony. To jest po prostu... Moja babcia tak gotuje makaron, nie wiem, co ona do niego dodaje. Nie wiem, czy nie jakąś oliwę albo jajko. Że makaron mojej babci jest zawsze taki wiecie, gibki. No i widzę tutaj, że chyba jest ugotowana świeża pomidorówka. Moja babcia dowiedziała się dzisiaj rano, że do niej przyjadę i podejrzewam, że specjalnie od rana gotowała mi pomidorówkę. Teraz rozmawia przez telefon. Zaraz się jej zapytamy, czy ona specjalnie ugotowała
To nie gówno, to mięso, tylko wszystkiego masz.
mi specjalnie pomidorówkę. Chcesz powiedzieć, że ugotowałaś dzisiaj tą pomidorówkę? Czyli dobrze strzeliłam. Chciałabym jeść pomidorówkę! Pomidorówka mojej babci. Przysięgam, że jadłam przed chwilą śniadanie, ale nigdy, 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 nigdy nie odmówię pomidorówki mojej babci. Proszę, mega dużo makaronu.
Moim wnusiom, jak babcia nagotuje pomidorówkę, to się cieszą.
Mówiłam wam, że w dzisiejszym vlogu nie będzie się działo nic bardzo świątecznego, a jednak się dzieje, dlatego że będziemy dekorować babci dom światełkami. Ty zawsze, babcia, tak szybko dekorowałaś ten dom?
Nie, nigdy nie dekorowałam tak szybko, ale jest bardzo przyjemna pogoda. Jest cieplutko i dlatego tata twój zaczepi światełka, ty mu pomożesz.
Tak. Tak.
Tak.
I będzie już cały oświetlony dom i zaczynamy święta!
I będzie już, i już będzie.
Tak, a będziesz dawała już też te na drzwi, to wszystko, co dawałaś, czy jeszcze nie?
Wianek jeszcze dzisiaj nie, bo jeszcze nie zrobiłam.
Dobra, obiadek u babci zjedzony. Jestem jak zwykle przejedzona, mimo tego, że zjadłam tylko zupę, ale <laughs> zjadłam całą wielką michę makaronu. I teraz lecimy do mojej przyjaciółki na paznokcie, na pedi. Boże, bardzo tego nie lubię, naprawdę. Jakby mam straszną fobię stóp. No i właśnie ta moja przyjaciółka to jest jedyna osoba, której dam jakkolwiek dotknąć swoje stopy. No i w sumie robię to dla niej, bo ona mnie zawsze tak namawiała. No ogólnie jest cudowna. Oj, więc lecimy tam. Później. A zresztą później zobaczycie. Najpierw w ogóle zobaczycie, jak sobie działamy. Przyjechałam do mojej Kasi na pazy. Zobaczcie, wszystko jest oczywiście na różowo przygotowane. Dzisiaj mam straszną ochotę na Frencha, na stópkach. Boże, nienawidzę tego słowa. I jest tu tak słonecznie. Zobaczcie, jak tu się ładnie świeci słońce w tym. I czuję się, jakby były wakacje. Jest tu tak gorąco, że wziąłam ze sobą koszulkę, bo właśnie Kasia mi napisała, żebym wzięła koszulkę, bo jest tu strasznie ciepło i dobrze, że to zrobiłam, bo bym się tu zagotowała. Więc raczej <laughs> z robienia wam nie będę pokazywała, bo naprawdę ja mocno panikuję. I zanim zaczniemy robić, to ja w ogóle potrzebuję trochę czasu, żeby się oswoić. Mam takie, o Kasia, na pewno musimy to robić, Kasia, na pewno musimy to robić. Po prostu tak bardzo nienawidzę stóp, no ale muszę to zrobić. Dojechałam do domu i pakuję się właśnie na pociąg, dlatego że w sumie mam, no za jakąś godzinkę muszę wyjechać. Tu mam ubrania, które ostatnio kupiłam, w sensie ostatnio wczoraj, ale to pokażę wam po prostu już jutro, w sensie nie jutro, ale to pokażę wam je, jak dojadę do Warszawy, już na spokojnie w mieszkaniu. Teraz muszę tylko postarać się jakoś to wszystko zmieścić. Mam też odzież termoaktywną, no bo właśnie ten wyjazd, o którym wam mówiłam, będzie gdzieś, gdzie będzie zimno, więc no, nie mogę się doczekać już, aż wam powiem, gdzie się wybieram. Ja jestem już w połowie drogi pociągiem. Oczywiście po drodze zgłodniałam i całe szczęście był Wars. I słuchajcie, dziękuję. Nieważne, która byłaby godzina, ja i tak zawsze zamówię w Warsie jajecznicę. To jest po prostu najlepsza jajecznica, jaka istnieje. Serio, przysięgam. I po prostu uwielbiam. Ona jest taka mokra na masełku i w ogóle. No, więc jem. Za chwilę w sumie, w sensie no za niecałą godzinkę dojeżdżam. I jeszcze idę do galerii, bo muszę kupić szalik. Bardzo potrzebuję szalika na jutro do nagrań i w ogóle, więc jeszcze trochę tego dnia w Warszawie przede mną dzisiaj. Właśnie, taka jestem zmęczona. Jest godzina zaraz 24, a ja właśnie wróciłam do domu, czyli w sumie ostatnie 9 minut vlogmasu pierwszego dnia.
Wróciłam do domku, rozpakowuję się, przy okazji pokażę Wam właśnie to, co wczoraj kupiłam, bo tak cały dzień o tym mówię i w końcu tego nie zrobiłam. Jak dojechałam, to weszłam jeszcze do galerii, bo bardzo potrzebuję tego szalika, o czym Wam mówiłam, ale nie znalazłam tego. Ja chcę konkretnie taki różowy z Bershki. Mam nadzieję, że mnie widzicie w ogóle. Jestem tutaj. Słuchajcie, pierwszą rzeczą, którą kupiłam na zakupach właśnie, o których Wam mówiłam, jest ten sweterek. On jest mega fajny, bo to można rozpinać. Więc gdybym sobie chciała, to mogłabym potraktować go też jako cardigan. Mam nadzieję, że widzicie, ja lubię sobie nagrywać przy takim świetle, w sensie lubię siedzieć przy takim świetle i nie lubię tego światła z góry, więc mam nadzieję, że czujecie vibik. No, ale to się wszystko rozpina, mogę to nosić tak, że jest takie bardziej rozpięte, mogę mieć zapięte pod całą szyję i to jest, od razu Wam będę mówiła skąd i za ile, o ile będę pamiętała, to jest z New Yorkera i kosztowało chyba coś koło 90 zł. Tak samo taka bluzeczka, ona też jest różowa, jest z takiego śliskiego materiału. Nie będę mierzyć, bo nie chcę ubrudzić podkładem, ale ona kosztowała 50 zł i ja po prostu bardzo potrzebowałam takich basiców, żeby sobie ubierać, bo ja nie chodzę w swetrach praktycznie, w sensie bardzo rzadko ubieram swetry, więc chodzę w czymś takim w zimę i zazwyczaj jest mi zimno, ale właśnie, jeżeli będzie mi zimno, to to mogę ubrać pod sweter, w sensie te wszystkie basiki, powiedzmy, które kupiłam, i będzie mi wtedy cieplej jeszcze bardziej. Kupiłam też coś takiego, to jest teraz strasznie modne, mam takie wrażenie, że wszędzie to widzę. Jest to na mnie troszkę za duże, a nie było mniejszego rozmiaru, a ja stwierdziłam, że ja muszę to mieć i koniec. I nie jest to tak opięte, jak sobie wyobrażacie pewnie, że jest opięte, bo właśnie wszędzie w tych takich trendach, jak dziewczyny to noszą, to one mają to bardzo dopasowane. U mnie jest dopasowane, ale jest tak w niektórych miejscach odstające i to jest taka, nie wiem, bluzka, wiecie, ona się rozpina. Najbardziej podoba mi się w niej to, że ma tutaj te takie wejście na palec i macie ją aż tutaj do kostek, a ja mam dosłownie fazę na te rękawiczki takie z palcami. Mam ich tutaj, mam chyba 3 pary już teraz. To są ostatnio moje jedne z ulubionych, które kupiłam w Tigerze za 16 zł. A na przykład mam też takie drugie, ale chyba je wrzuciłam tu do walizki gdzieś. Gdzieś mam takie drugie, które kupiłam w Bershce i one kosztowały 50 zł. Wiem, że przepłaciłam bardzo za nie, no ale nie wiem, sobie ubzdurałam, że muszę mieć na już oczywiście. Tu kolejny basic, czyli też taka różowa bluzka. Ona właśnie jest obcisła, dopasowana, nawet do jakichś właśnie jeansów, bo ostatnio chodzę bardzo często w jeansach. Jak teraz chodzę w tych jeansach bardzo, bardzo często, bo je uwielbiam. To są jeansy z Solmara i I love it. Tutaj mam taki sweterek rozpinany.
I też nie było mniejszego rozmiaru na sklepie, był wyprzedany, więc wzięłam taki większy, ale po prostu będę go nosiła rozpiętego, bo on też jakby był zapięty, to powinien być opięty. A jak ja go zapnę, to opięty nie jest. Moim zdaniem też to wygląda w miarę spoko. Do niego była taka spódniczka, ale jakoś czułam się w niej tak, nie wiem, za prosto. W sensie ta sukienka była, spódniczka była za prosta. Ja lubię bardziej rozkloszowane spódniczki. O nie, przycięłam sobie włosy. Nie, stój. Kurczę. O. Taki sweterek. O, uważam, że właśnie nawet spoko wygląda do tych jeansów znowu. Do wszystkiego będzie mi pasował. I on kosztował pewnie też no 95 zł, też w New Yorkerze. To było wszystko z New Yorkera. No i potrzebowałam kurtki. Ja już nie jestem najmłodsza i w końcu dojrzałam do tego, że chcę, żeby było mi ciepło. I mimo tego, że to nie jest kurtka w sensie moich marzeń, wiecie, ja lubię jakieś futerka, tak jak mam to jedno futerko, no ale nie ma się co oszukiwać, że jak jest temperatura na minusie, to jest bardzo zimno. To jest taka kurtka puchowa z Forefa i ją w ogóle, ja robiłam te zakupy w Czarny Piątek i nic z tych rzeczy, które do tej pory Wam pokazałam, nie było na promocji. Udało mi się na promocji kupić tylko tą kurtkę, bo w Forefie był rabat minus 33% i zapłaciłam za tą kurtkę 300 zł zamiast 500, więc uważam, że spoko deal. No bo mam ciepłą kurtkę na wyjazd idealnie. Właśnie do tego jeszcze szaliczek. Aha, wzięłam czapkę z domu, bo ja miałam czapkę i potrzebuję znaleźć właśnie jakiś szalik w kolorze tej czapki. Jeżeli wiecie, gdzie znajdę szalik właśnie w takim kolorze, wiem, że macie trochę przekłamany ten kolor, ale no on jest taki jaśniutki, o nie, nie na czoło. I sobie, wiecie, owinę się tutaj szalem i będzie wyglądało to w miarę okej. Jutro, w sumie, czyli dzisiaj, kiedy wy to oglądacie, ogłaszam oficjalnie, że zrobiłam świąteczną piosenkę i jutro będę też rozwieszała w Warszawie plakaty promujące moją piosenkę. Będziecie mogli je znaleźć w różowych miejscach w Warszawie. I tak prezentuje się plakat. Tutaj jest kod QR, gdzie możecie, nawet teraz jak sobie przytrzymacie, w sensie możecie sobie zatrzymać, albo ja tak po prostu postoję, możecie sobie zeskanować kod QR i przekierowuję Was na premierę mojej piosenki, która będzie już 6 grudnia. Ja nie wierzę, że to się stało, nie wierzę w ogóle. Będę miała swoją świąteczną piosenkę. Dla mnie to jest naprawdę, tak jak wydaje mi się, że już wspominałam, spełnienie dziecięcych marzeń. I pomysł na to, żebym w ogóle stworzyła tą piosenkę, Wpadł mi tak naprawdę dosyć spontanicznie, bo ja bardzo wiedziałam, że gdzieś chciałabym kiedyś spróbować w ogóle, jak to jest stworzyć taką swoją piosenkę. No ale zbliżały się święta. Ja uwielbiam ten okres przygotowania do świąt, samych świąt, momentu świąt, dosłownie Wigilii pierwszego i drugiego dnia świąt nie lubię za bardzo, ale ten moment przygotowania do świąt jest dla mnie cudowny. No i wiecie, że zawsze jednak mam wszystko na różowo i stwierdziłam, że ej, to jest mega, mega fajne, żeby zrobić o tym piosenkę w nawiązaniu do tego, żeby właśnie odnaleźć taką magię świąt i każdy może tą magię świąt odnaleźć na swój sposób. Ja ją odnajduję właśnie w ten sposób, że wszystko mam różowe i wszystko zamieniam na różowo. Co do momentu w piosence, o którym jest najwięcej, czyli moja ulubiona świąteczna postać, Dziadek do orzechu. I tutaj główną moją inspiracją do tego, aby o tym dziadku do orzechów zaśpiewać, była moja ulubiona część Barbie. Jak myślicie, jaka? To jest moja ulubiona część Barbie, Barbie Dziadek do orzechów. W tym roku oglądałam ją już 3 razy, a jeszcze nie zaczął się grudzień. Więc możecie zrozumieć, jak bardzo ją lubię. No też przez to, że jednak ja wiedziałam, że robię tą piosenkę, to non stop oglądałam tą Barbie, bo miałam tak, Jezu, ja mam piosenkę, w którym jest mega dużo dziadka do orzechów. Więc sobie oglądałam. I tak, dajcie znać, czy już przesłuchaliście tego fragmentu, który właśnie dzisiaj wychodzi. No i teraz się zestresowałam. Bardzo się zestresowałam, bo ten dźwięk powinien już być. Dobra, w sumie jest 2 minuty po północy, więc może ten dźwięk jeszcze wleci. O właśnie, zadzwonię do Kamili. Kamila zawsze takie rzeczy wie. Dobra, słuchajcie, jednak jestem strasznie głupia i nie zauważyłam, że mój dźwięk jest i Kamila mi go dosłownie wysłała. A więc od teraz mój dźwięk jest dostępny na TikToku, tutaj na samej górze, jako pierwszy. Więc jeżeli chcecie go odsłuchać, to zapraszam was tu na mojego TikToka i dajcie znać, co sądzicie chociaż o tym fragmencie. Boże. Jezu. Mam swoją piosenkę. Muszę sobie poleżeć, popłakać. Jestem strasznie wdzięczna. Naprawdę jestem strasznie wdzięczna, jak dużo zmieniło się w moim życiu na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy. O tym na pewno opowiem wam w jakimś vlogmasie. Dzisiaj chcę się skupić na piosence, a nie na tych złych rzeczach, które były, ale naprawdę nie pokazywałam wam tego, nie chciałam o tym mówić, bo twierdziłam, że jakby po co? Na pewno was nie interesuje to, że u kogoś jest źle, ale Jakoś tak z kilka dni temu stwierdziłam, że mam wielką ochotę się z wami tym podzielić, więc na pewno, tak jak mówiłam, w którymś vlogmasie się z wami o tym podzielę, bo żebyście wiedzieli, chcę, żebyście wiedzieli, jaka była prawda i jak ciężki okres w swoim życiu, w ogóle jeden z gorszych okresów przechodziłam. W momencie, kiedy widywałam się z wami, kiedy jeździłam na tury po budce i wychodząc do was, nagrywając, miałam wielki uśmiech na twarzy, a wracając do domu nie potrafiłam sobie poradzić sama z tym wszystkim i ze sobą. Ale o tym opowiem wam innym razem. Teraz czuję ogromną wdzięczność i tak naprawdę to pokazuje tylko tyle, że wszystko dzieje się po coś. Tak, wszystko dzieje się po coś, dosłownie. I mam nadzieję, że jak opowiem wam swoją historię, to to zauważycie. Więc tak, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego pierwszego vlogmasa. Mam nadzieję, że spędzicie ze mną fajne dni aż do świąt. Dzisiaj było, powiedzmy, mało świątecznie, ale od jutra zaczynam. Jutro jest mega fajny dzień, w którym będzie dużo świątecznych rzeczy, dużo mojej piosenki i widzimy się już jutro. Buziaczki, miłej nocy, dnia, poranka, albo kiedy tam oglądacie. Buziaki. Bye!